W pierwszej części rozwiązania stworzymy tabelkę. Tabelka będzie się składała z trzech wierszy oraz dokładnie z sześciu kolumn. W pierwszej kolumnie zaznaczamy x. X to będzie argument funkcji. Argumenty funkcji pobieramy ze zbioru x, który podany jest w poleceniu, więc wpisujemy tutaj do tabelki kolejno minus 2, minus 1, 0, 1 oraz 2. Następnie w dwóch dolnych wierszach zapiszmy, w jaki sposób funkcja f będzie przyporządkowywała argumentowi połowę jego kwadratu. Więc najpierw sobie tutaj zapiszemy kwadrat argumentu, a pod spodem połowę kwadratu argumentu. No i teraz to policzmy. Wstawimy w miejsce x tutaj to, co zapisaliśmy w tym wierszu i wyliczymy wartości. X do potęgi drugiej, czyli minus 2 do potęgi drugiej to jest 4, minus 1 do potęgi drugiej to 1, 0 do potęgi drugiej to 0, 1 do potęgi drugiej to 1 i 2 do potęgi drugiej to 4. Następnie w dolnym wierszu, w tym trzecim wierszu, policzmy, ile to jest 1 druga, czyli połowa z kwadratu kolejnych liczb, takich jak 4, więc 1 druga z 4 to jest 2, 1 druga z 1 to 1 druga, 1 druga razy 0 to 0. Tutaj mamy 1 drugą i 2. Teraz w drugim kroku rozwiązania narysujmy graf. Na początek rysujemy zbiór x. Następnie narysujmy zbiór y. Gotowe. I teraz przyporządkujmy każdemu elementowi ze zbioru x dokładnie jeden element ze zbioru y według tabelki. Minus dwójce przyporządkujemy liczbę 2. Więc łączymy ten punkt i ten punkt. Następnie minus jedynce przyporządkujemy 1 drugą. Liczbie 0 przyporządkujemy 0. Jedynce przyporządkujemy 1 drugą. Oraz dwójce przyporządkujemy dwójkę. Tak wygląda graf funkcji f. Zauważmy, że w zbiorze y mamy dwa elementy, których nie połączyliśmy z elementami zbioru x. To oznacza, że jedynka oraz 3 drugie nie są elementami, nie są wartościami funkcji f.
Na koniec zaznaczmy jeszcze te wartości, które są przyjmowane dla więcej niż jednego argumentu. To będzie 1 druga oraz 2. Widzimy, że 1 druga jest przyjmowana dla argumentu równego minus 1 i 1, natomiast wartość 2 przyjmowana jest dla argumentu minus 2 oraz 2.